Jeżeli lubisz podróżować własnym samochodem i chciałbyś pozwiedzać, ale czujesz się bardziej komfortowo w aucie z najbliższymi, to specjalnie dla Ciebie właśnie stworzyliśmy wycieczki gwiaździste. To rodzinna wyprawa samochodowa, podczas której własnymi samochodami wspólnie zwiedzamy najpiękniejsze zakątki Lubuskiego.
Mamy to. Uwaga, na ekipę jeden plan, proszę. Program jest bardzo prosty. Za chwileczkę, moi kochani, wyjedziemy wspólnie razem z parkingu. Będziemy kierowali się bezpośrednio w stronę Krosna. Uwaga, jesteśmy gotowi. Powolutku startujemy.
A skąd ta nazwa Wycieczki Gwiaździste? Z reguły uczestnicy tych wycieczek, niczym ramiona gwiazdy, zjeżdżają się z różnych stron w pierwszym punkcie spotkania i stąd wspólnie dalej ruszają na trasę.
Dzisiaj naszym pierwszym przystankiem będzie Winnica pod Wieżą. Miejsce niezbyt daleko oddalone od Zielonej Góry, ale znajdujące się w lubuskim paszporcie turystycznym. Dzisiaj tam odbywa się ceremonia otwarcia nowej piwniczki winiarskiej. Myślę, że będzie to fantastyczne wydarzenie, w którym warto uczestniczyć. Jak sama nazwa wskazuje, winnica pod wieżą nie wzięła się znikąd. W tym właśnie momencie jesteśmy na wieży, skąd rozciąga się przepiękna panorama. Nie tylko na tą niewielką plantację uprawy winorośli, która jest przy samej dokładnie wieży, bo właściwe uprawy mające około dwóch hektarów znajdują się dokładnie za tymi wzgórzami. Z wieży wspaniała panorama na niewielki staw otaczający całą winnicę, a w miejscu jednym i drugim fantastyczne lilie wodne. Natomiast za moimi plecami to, co wyróżnia Trzebulę wśród innych okolicznych lubuskich miejscowości. Fantastyczne pozostałości pałacu. Ten pałac dzisiaj obecnie jest do kupienia. Cena wywoławcza osiemset pięćdziesiąt tysięcy.
Winnica pod wieżą jest położona w urokliwej wiosce Trzebule. To gmina Dąbie, około dwudziestu kilometrów od Zielonej Góry.
Właściciele, państwo Anna i Andrzej Kurpiel, tak mówią o początkach. To tylko hektar żyznej ziemi i dwie fachowe książki. Jak każdy laik, sądziliśmy, że nie ma nic prostszego od uprawy winorośli. Przycinasz, zbierasz, a wino robi się samo. Mówią po czterech latach nasadzenia latorośli, wyrywania chwastów, przycinania krzewów, zbierania ich owoców, przetwarzania, butelkowania. Roboty jest co niemiara.
Dziękuję serdecznie za spotkanie. Będzie mi bardzo miło po raz kolejny Was zaprosić do kolejnej winnicy. Lubuskie! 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 Love, love, love!